Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam odtwarzacz muzyczny o nazwie AIMP. Jest to bardzo fajny program, używam go już od jakiegoś czasu na swoim ta tablecie, jak i wcześniej na telefonie. Jest on oczywiście przeznaczony na Androida. No i dobrze, przejdziemy zatem do tabletu. Pokażę Wam, jak on wygląda i czy jakie ma nowe funkcje, tak prawdę mówiąc, jeśli znacie oczywiście starszą wersję. No dobrze, przejdziemy właśnie do kolejnego ekranu. Tutaj widoczne są widgety. Właśnie chciałem Wam na, na początku je pokazać. Mamy trzy rodzaje widgetów. Te dwa mniejsze oczywiście możemy je przesuwać tylko na ten duży. Możemy sobie też edytować właśnie w taki sposób, rozszerzać sobie w różne strony. Więc fajna, fajna zabawa. Jeszcze na górze w pasku mamy też właśnie odtwarzacz, jak jest odtworzona muzyka, możemy sobie ją spauzować, zmieniać utwory, albo też wyłączyć X-em odtwarzacz, lub też po prostu klikając nie w jakiś klawisz, tylko pasek od odtwarzacza, przejść do niego właśnie. Ja to zrobię. I jak właśnie widać, tak się prezentuje odtwarzacz. Bardzo ładnie zmienił się design, taki dosyć prosty się zrobił, prawdę mówiąc. Wcześniej taki bardziej był pomarańczowawy i trochę tam czarnego może wchodziło, delikatnie. No i dobrze, do głównej części jak widać mamy miniaturkę od albumu, możliwość włączenia losowego odtwarzania. Teraz włączę piosenkę. Włączenie też, żeby jedna piosenka leciała w kółko, lub żeby po prostu leciała jakoś sobie po kolei, lub cała playlista była powtarzana za każdym razem. No jak widać, trzy klawisze funkcyjne, pauza, play, następny, poprzedni. No i przechodzimy do playlisty tutaj. Mamy wydzieloną playlistę w taki sposób. Możemy sobie tutaj, jak widać, posortować, pogrupować, dodać adres U R L jakiegoś radia, dodać piosenkę, załadować playlistę, zapisać playlistę, czy też wyczyścić playlistę na samym końcu. To samo oczywiście możemy zrobić sobie tutaj na dole, dodać właśnie utwór jakiś, czy odjąć jakieś wybrane przez nas, po prostu wszystkie. Oj, <laughs> no bo się cofnąłem za bardzo. Tu mamy właśnie sortowanie samo. Możemy ręcznie posortować, włączyć losowe sortowanie lub właśnie wybrać konkretną opcję właśnie sortowania. Jest ich troszeczkę.
Ja się cofnę. Mamy oczywiście wyszukiwanie, bo to bardzo przydatna rzecz jest w odtwarzaczach. Jeśli szukamy jakiejś konkretnej piosenki, to się właśnie nam przyda. Cancel. Tutaj jeszcze dodatkowo na górze mamy odtwarzany utwór. Możemy go usunąć z playlisty, usunąć z dysku, wysłać do innej playlisty, jeśli posiadamy kilka, lub ustawić jako dzwonek, jako ostatnia opcja. No i dobrze, mamy tutaj też coś takiego jak karty. Główną kartą właśnie jest odtwarzacz z playlistą, następną jest equalizer. Mówię, troszeczkę rozbudowany jest. Aktualnie jest on włączony, można go wyłączyć lub ustawić na auto, czyli automatyczne dostosowanie do kolejnego, konkretnego utworu. Możemy załadować jakieś ustawienia, stworzyć własne, usunąć ustawienia lub wyresetować. Dobrze, wrócimy na początek i kolejną kartą jest coś takiego jak scheduler, czyli po prostu timer według mnie. I w pierwszej części mamy coś takiego jak wyłączenie odtwarzacza po jakimś czasie, po jakimś czasie, tak, mam po jakimś czasie. Tu mamy po, o jakiejś godzinie konkretnej, po jakiejś ilości utworów. Ja właśnie według utworów używam sobie. I możemy też pod koniec playlisty ustawić, no jeśli mamy krótką oczywiście, bo jak mamy jakieś tysiąc piosenek, jak jak widzieliście, no to było trudno dojść do końca. Ja to sobie tutaj wyłączę, można sobie właśnie wyłączyć, włączyć. Jeśli mamy według czasu, to będzie widoczny tutaj czas, a to będzie na przykład widoczne tutaj bardziej. Właśnie mamy tutaj coś takiego jak budzik, bardzo fajna rzecz. Możemy sobie ustawić godzinę. Na przykład będę chciał o ósmej wstać, to proszę bardzo. I tu mamy, że ma być dalej odtwarzana ta sama playlista lub konkretny utwór, lub konkretna playlista, bo możemy mieć kilka. Na przykład na pobudkę osobną możemy mieć. Mamy też ustawienie głośności na starcie, jeśli ktoś by bardzo chciał. No i na dole widzimy oczywiście godzinę, w której, po której będzie włączony nasz budzik. Możemy też oczywiście sobie go wyłączyć, jeśli nie potrzebujemy. Cofniemy się. Chciałbym jeszcze na sam koniec pokazać Wam blokadę, bo też pod blokadą mamy widoczność odtwarzacza. Właśnie jest cały widoczny jako tło nasz, nasza miniaturka od albumu, no i sam odtwarzacz znowu ponownie tutaj. Więc to było na tyle. Ja czego czekam jeszcze na e, jakieś inne skórki do tego odtwarzacza, więc żegnam się już z Wami. Trzymajcie się. Cześć!